Cześć kochani, cześć widzowie, słuchajcie, nagrywam tak na szybko. Chcę się pochwalić nowym sprzętem, kupiłem sobie skuter. Tak, tym razem skuter, nie biegówka. Miało być inaczej, jak to już nagrywałem w kolejnych filmach, a jednak jest tak, jak teraz, czyli zacząłem jeździć skuterem. Kupiłem skuter markowy Yamaha, Yamaha N-max sto dwadzieścia pięć. Słuchajcie, no jeździ super, to jest bajka po prostu, no, no nie ma nawet co porównać, ogólnie do biegówek nie ma co porównywać, jest taka wygoda, a co mówić do, do biegówek chińskich, nie? Tak więc jeździłem wcześniej trochę na próbie P C X-em i wydaje mi się, że jednak N-max jeździ fajniej i lepiej. No P C X jest cichszy na pewno, ten ma taki fajny, fajny dźwięk, głośny, takie bulgotanie fajne, ale... Mm, Ale wydaje mi się, że ten chyba lepiej przyspiesza. Mimo że podobna moc, podobna waga. No i ten jest taki masywny, słuchajcie, zobaczcie jaką ma oponę. No jest, jest kawał po prostu skuterka. No i tarcza z tyłu, tarcza z przodu. Oczywiście A B S. Tak więc bardzo fajny zakup. Trafił się w kolorze białym. Niech już będzie. Nie będę wybrzydzał. Poza tym zaczyna mi się coraz bardziej ten biały podobać. No jest przepiękny. Teraz jest trochę brudny od owadów, bo już przejechałem trochę, ale, ale jest bardzo ładny ten kolorek. W następnym filmiku może postaram się nagrać coś więcej o nim. A teraz jadę. Trzymajcie się, cześć!